Alkohol jest legalnym, ciężkim narkotykiem. Jedno wino wypite do kolacji, jedno piwko wypite do obiadu może aktywować duplikację uszkodzeń D N A. Ups. Dla wszystkich, którzy tego słuchają, przed wypaleniem zawodowym jest jeszcze wyczerpanie, a przed wyczerpaniem jest zmęczenie. To jest przerażające, ale dzisiaj będzie prób samobójczych około trzystu w Polsce, a skutecznych będzie około dwudziestu osób, dwadzieścia do dwudziestu pięciu, z czego osiemdziesiąt procent, nawet osiemdziesiąt pięć procent to będą mężczyźni. Tam, gdzie jest biznes naprawdę na dużą skalę, nie może nie być aktywności fizycznej. Jeżeli nie chcesz brać leków, to przynajmniej raz dziennie się spoć. Ja udowadniam w tej książce, że my żyjemy w sekcie alkoholowej.
Czy nie ma czegoś takiego jak odpowiedzialne picie?
Jedyna bezpieczna ilość alkoholu, jaka istnieje na ziemi, to jest całkowite zero. Sam tego doświadczyłem. Jedno słowo może człowieka zabić, ale to jedno słowo może również mu uratować życie. Więc wszystkim tym, którym się wydaje, że ich kontakty biznesowe, te oparte na drinkowaniu, na robieniu różnych absolutnych głupot, które nie powinny mieć miejsca, są dzięki temu, to nie mam dobrej wiadomości. One są mimo tego.